Siemandylu widzowie, w dzisiejszym odcineczku będziemy nagrywaleczku z Minecrafteczku. <laughs> Śmieszny był ten początek, ale będzie jeszcze dużo śmiesznych rzeczy w tym filmie. Taki nietypowy odcinek z Minecrafta, którego ściągłem. A następny odcinek z Minecrafta <clears throat> to będzie z Bedwarsów na ostatnim odcinek, bo patrz, gdzie już mam te wszystkie tam serwery najlepsze i w ogóle. I oczywiście nie zapomnijcie o łapeczce w górze, subskrypcji i dzwoneczku, bo to naprawdę się opłaca. Trzy łapki w górę, następny odcinek. Okej, a pokażę Wam wszystkie moje światy, tak wyglądają. W następnych odcinkach Wam pokażę, w ogóle tutaj nie nazwałem świata, tylko robiłem seed. Tutaj grałem niedawno, którego dzisiaj stworzymy. My gramy na Gabowicach, na moim mieście, na kreatywnym <laughs> oczywiście. No na survivalu to by było trudno, <laughs> tak trochę. Okej. Mieszkam koło wioski, będę musiał ją niedługo zniszczyć. Dużo coś tutaj endermanów. Miałem ten netherytowy miecz, no musiałem zabić te nietoperze, no bo mi przeszkadzały. Tutaj jest moja willa i napiszcie od skali 1 do 10, czy mam ładny dom, czy nie. Okej, a tutaj są jakieś byle jakie pokoje, nie wiem, co tu jest. Okej, pokażę Wam od początku. Tu jest łazienka. To będzie bardzo dużo pokazywania. Jeszcze dzisiaj, w dzisiejszym odcinku chcę sobie coś zbudować. Tam słychać ogień w oddali, ale tym dzisiaj nie będziemy się interesować. Tu jest nasz komputerek dla nubka. <laughs> Tutaj jest telewizorek, proszę bardzo. To jest w ogóle moje stanowisko gamingowe takie. Tu jest lodóweczka, nic tam nie ma, nawet nie da się tego otworzyć. Nie wiem czemu. <laughs> Okej, nie da się otworzyć nic w lodówce, okej. Muszę ją dopracować trochę, bo coś mi nie wyszło. Okej. A ja wam pokażę może, tutaj jest następna łazienka, bo mam dwie łazienki. Tu są jakieś trzy pokoje, nie wiem, do czego one służą. Tu jest mój akurat, ale tamte dwa to nie wiem, bo nie miałem pomysłu, co jeszcze zrobić w środku. Tu jest safe akurat, enchanting table i jakieś rzeczy. W ogóle tutaj nie ma oświetlenia. Muszę zrobić. Robimy oświetlenie. Czekaj, robimy z tego, z latarenki. Latararararenka, Okej. Tu zrobimy latarenkę, proszę bardzo, do widzenia. Tu jest balkon. Nie będę wam tego wszystkiego pokazywał, bo to będzie długo trwało. To jest basen, na dole też jest basen. W dzisiejszym odcinku chcę się zająć szkołą. Tak wygląda. W następnym odcinku, nie, w następnym odcinku będzie z Bedwars, ale po prostu Minecrafta. Następny odcinek będzie ze Stumble Guys. To jest sala języka. Blablabla. Hej, chyba dzisiaj będziemy robić następne piętro, bo już tutaj wszystko zrobiłem, bo tutaj robiłem te nietoperze. Czy wszystkie uciekły? Co tu się stało? Nie wiem, nie wnikam w to, okej. Uciekły se, bo nie chciała chyba być uwięzione, takie biedne. Chyba nie chciały po prostu i sobie uciekły. No, i dlatego. Czemu tam słychać endermany? Endermany, nie respcie się na McDonaldzie. Tam biedni ludzie sobie jedzą i się boją po prostu was. <laughs> Okej. Tu budujemy schodki. Poczekaj, biblioteczkę weźmy może, aby to ładniej wyglądało. Co ja w ogóle napisałem? Okej, jest biblioteczka. Zamiast dywaniku, bo po co nam już dywanik, bo tutaj robiłem dzisiaj salę WF-u, G, nawet jest Gaba51. Proszę bardzo. Okej, tutaj będą schodki na górę. Tu będą te biblioteczki, aby to ładnie wyglądało. A nie, czekajcie. Tu będą jeszcze, nie będzie biblioteczek, zaraz będą biblioteczki, no bo jeszcze chcę zrobić barierki, aby było bezpieczniej. Aby było bezpieczniej. Sialalalala. Okej, będzie teraz bezpieczniej, bo będą barierki szklane, aby to tak ładnie wyglądało dosyć. Ale napiszcie w komentarzu, czy mam ładne miasto. Czy mam bardzo ładne miasto, czy mam brzydkie miasto. Nie wiem, po prostu ocencie, ocencie. Nie, że napiszecie, tylko że ocenicie. Ocenicie moje miasto. Ale tego nie będę mówić przez cały odcinek, bo wam się już niedługo znudzi ten odcinek potem. Tak ciągle gadał, więc już tego nie gadam, bo pewnie już wam się nudzi, ale niech wam się nie nudzi. Powiedzmy, że wam się nie nudzi. Na pewno wiem, że wam się nie nudzi i takie tam, <laughs> co ja gadam w ogóle za bzdury. Okej. Tu będzie następne piętro. Czekaj. Tu będzie podłoga. Trzeba zrobić podłogę na początku. Proszę bardzo. Nie wiem jeszcze, ile to będzie dokładnie miało pięter. Ale okej, ale w ogóle tak szybko idą mi te piętra.
Ja już tą szkołę to robię bardzo długo, ale chociaż ładnie mi wychodzi. Nie? Widzowie. Czekaj, tutaj muszę oświetlić. W ogóle nie jest oświetlone. Potem ci uczniowie oświetlą niedługo tutaj chyba w tej szkole. Co tu się stało? Okej. No, co ja robię w ogóle? Okej, teraz mamy. Okej, tutaj robimy tak, aby na szybciora. Proszę bardzo, oto miejsce, gada za bzdury. Okej. Tu jest następne schodki, to są tak naprawdę te same, ale czemu ja mówię następne, nie wiem. Jestem z wiochy, to może dlatego. <laughs> Okej, tu jest w stołówce jest wszystko oświetlone. Okej, więc możemy budować coś innego. A następny odcinek, niedługo już będzie odcinek, chyba następny będzie ze Stumble Guys, ale z nową osobą na kanale, ale zobaczycie, jaka to osoba, bo wy jeszcze nie wiecie, co to jest za osoba, jeszcze jej nie widzieliście, więc naprawdę się opłaca obejrzeć moje filmiki. O, chciałem powiedzieć filmiki, tutaj trzeba zrobić to. Tam jest mój słynny McDonald's, w którym sprzedają tylko Grimace Shake'i, co tam nic na razie nie sprzedajemy. Albo jeszcze miasto nie ukończyliśmy. <clears throat> Nie, dzisiaj chyba tylko dokończymy te piętro jedno, nie? No bo tak dużo to my chyba dzisiaj nie zrobimy, nie? Widzowie, powiedzcie mi. Chyba dużo dzisiaj nie zrobimy. Patrzcie, jak to ładnie wyszło. Nie? To ta moja szkoła. Powiedzcie, że naprawdę ładnie wyszła. Możecie mi napisać. I może mi ktoś napisze jakiś fajny komentarz z World of Tanks na przykład, albo z czegoś innego. Bo ja lubię ładne komentarze, wtedy się bardzo cieszę. Czekajcie. Okej, tak. Tak będzie dobrze. Okej, tutaj robimy tak. Czekajcie. Jak tutaj jest to wejście? Proszę mi pokazać. Okej, tak normalnie po prostu jest. Okej, tak, ja chciałem zrobić z tych z betonu, ale ładniej chyba będzie wyglądał nawet z tych dębowych desek. Powiedzcie, że będzie ładnie to wyglądała moja szkoła, no na pewno.
Coraz ładniej mi się wydaje. Tutaj jest przyroda. Czekajcie, trzeba tu zrobić jakieś inne płyty. Proszę bardzo, proszę pana, proszę pana, fajny dzień, prawda? Co ja gadam? Tralalala. Jakaś wielka szkoła, a za dużo klas się w niej nie mieści. Ogromna jest przecież. Ale jak mam blisko gdzieś szkołę, którą widzę na przykład jak jadę gdzieś lub coś, to jest jeszcze większa. No ale nie będę robić dwóch budynków, bo u mnie ja mieszkam w takim miejscu, gdzie jest taki jeden budynek i są dwa budynki jakby połączone, bo tam jest nawet taki łącznik, gdzie się łączą te dwa budyneczki. Bo widziałam na ten łącznik z daleka, z 2 kilometrów są. Nie widziałem z 2 kilometrów, bo to blisko mieszkam. Koty, nie miauczcie, jakieś koty mi tutaj miauczą, bo chcą wyjść na dwór, ale ja im nie pozwolę, widzowie, przecież one nie mogą, one tak po prostu sobie nie mogą wychodzić, nie, z domu. Kiedyś może wam pokażę moje koty, jak przyjdzie do mnie ktoś. Jak będę miał oczywiście kamerkę, bo jak nie będę miał, to ale będę miał, obiecam wam, ja wam już obiecałem i tak. Więc będę miał kamerkę w 100%. Zobaczcie, jak to śmiesznie wygląda, jak tak się buduje, jakby nagle się przemieniło. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy też macie swoje miasto w Minecrafcie, czy w ogóle macie Minecrafta i na pewno wiem, że go znacie. Na pewno wiem, że go znacie Minecrafta, bo tyle osób go zna, to ma chyba z miliard tych, jak to się tam nazywa? Nie wiem, różnych osób, a nie, no patrzcie, jak ja wyglądam, jakiś farmer, ale niedługo będę inaczej wyglądał, no bo jeszcze sobie nie zmieniłem, ale już umiem to robić, ale tam trzeba się zalogować i w ogóle na tą stronę, ale niedługo będę się tam logował. Widzowie, niedługo się już zaloguję i będę miał swój nick. Nie no, mam swój nick. Tylko że widzowie, ja nie umiem ustawić kamery. Nie no, umiem ustawić, tylko że się u mnie nie da. Jak klikam F5 i u mnie się nic wtedy nie dzieje. Na przykład teraz kliknę i jakieś dziwne coś mi się zrobiło F5. Powrót do gry, jakieś dziwne rzeczy. Nie wiem, co mi tu wyszło. Dlatego nie wiem, czy widzicie, czy nie, ale jakiś ten komputer mi wyszedł. Ten komputer jakiś, nie wiem, co to było nawet. No, ten komputer to ja wiem, co to jest za klawisz, ale Mi się właśnie takie coś pojawiło, to jest straszne. Co ja budujemy? A wcześniej przed odcinkiem sobie grałem właśnie na tym Gaba51 Survive. Na tym grałem właśnie Survive, czy tam Survive, nie wiem, co to jest. Odcinki z Bananą wiem, że bardzo lubiliście, ale nie wiem, kiedy będzie następny, bo na pewno były one bardzo, bardzo śmieszne, a moje są takie poważne. Ło, nie, no nie są poważne, są bardzo śmieszne. Wszyscy się cieszą, widzowie, trzeba się cieszyć z życia. Trzeba się cieszyć, trzeba się cieszyć. A my się cieszymy, widzowie się cieszą, wszyscy się cieszą, tra-la-la. Wszyscy się cieszą, wszyscy się cieszą, co ja śpiewam za bzdury. Bo jestem bzdurnikiem pospolitym. Jaki bzdurnik, nie wiem nawet, czy takie coś jest. Napiszcie mi w komentarzach, czy jest takie coś jak bzdurnik. Sobie dzisiaj wpiszę na Google'ach, czy jest takie coś jak bzdurnik. Więc tu wpiszę bzdurnik i zobaczymy, czy jest takie coś. Może brudnik mi wyjdzie, chyba brudnik. No nie wiem, <laughs> czy takie coś jest jak brudnik, bzdurnik. Może kiedyś założę firmę Brudnik. O, już się chyba robi ciemno, no tak, chyba jest słońce. Niedługo chyba pójdziemy spać, ale ja to mogę sobie wypić miksturkę noktowizji, będzie okej. Zaraz sobie wezmę chyba miksturkę noktowizji, aby lepiej widzieć w ciemności. Aby było widać jak słoneczko. Nie, ja biorę miksturkę mikstura noktowizji. Nie, mikstura noktowizji. Jest noktowizji. Wolę tak, 8 minut czy 8 minut. Oczywiście, że o, jakby nie inaczej. Proszę bardzo, tak sobie zrobimy. O! Wszędzie, całą szkołę rzucamy noktowizję. Ludzie! Cała klasa będzie zarażona noktowizją. Wszyscy będą tutaj mogli widzieć. Jezu, ten księżyc normalnie świeci. Widzowie! Sama noktowizja będzie leciała na całe miasto. Nie no. Już świecę. A już w ogóle dużo rzeczy. Dużo rzeczy. Sia la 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 la. Nie wiem, co budować. Na początku może byśmy zbudowali okno, aby było ładnie widać. Widać, widać, widać. Na początku robimy tak, jakieś słupki, a potem będziemy tutaj robić szybę. Okej, tutaj trzeba tak, bo tutaj nie wiem, co zrobiłem z tymi szybami, jakoś tak mi dziwnie wyszły. Okej, tutaj robimy dalej.
Na razie to już zaznaczam dziwnymi słupkami, ale będzie to lepiej wyglądało. Na pewno będzie to lepiej wyglądało. Mówię wam, widzowie, że to będzie lepiej wyglądało, dało, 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 dało. Wyglądało. Ale już niedługo będzie koniec odcinka. Bo już trochę minęło czasu chyba, nawet nie wiem. Nie wiem, czy trochę minęło czasu, nie wiem, czy długo minęło czasu, ale okej. Okej, zobaczymy, czy dużo minęło czasu, czy nie. Ale okej. Budujemy nadal. Budujemy. Budujemy. Zaraz będziemy chyba mieli zbudowaną tą szkołę, widzowie. Widzowie, już niedługo będziemy mieli zbudowaną szkołę. By ludzie się uczyli, tak jak Nubek uczy się, on jest jedyny tam. <laughs> Okej, budujemy i budujemy. Okej, tutaj jeszcze trzeba zrobić tak, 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 tak. A zaraz będziemy mieli już, widzowie, skończone. Już niedługo będziemy mieli skończoną budowlę. Ale tu mi się takie wyświetliło śmieszne okienko z nocą, jak wypiłem tą miksturkę. No kto widzi, tam na górze widzicie takie jakby noc jest pokazana, ale to tam wam pewnie nie przeszkadza, bo nie ma kamerki ani nic. Więc to wam nie przeszkadza, a wy będziecie się cieszyć, bo wam to nie przeszkadza. Nie wiem, czy wam to przeszkadza, czy nie. Jak chociaż z kimś nagrywam, to jest chociaż śmiesznie, a jak tak sam nagrywam, to jest tak dziwnie, tak jakoś dziwnie, tak jakoś dziwnie, jak ta mikstura, no kto widzi. Bo my widzimy w ciemności, w ciemnościach wielkich, w ciemnościach wielkich, sialalalala, sialalalala, budujemy szyby, sialalalala. Okej, to teraz budujemy szyby i już niedługo będzie koniec naszej budowli. Tu niszczymy to oczywiście. Niszczymy to, tutaj budujemy to. No i co? No i budujemy. Nie, widzowie. Budujemy. Jeden raz pamiętam, że tutaj się zespiła wiedźma. Wiedźma nie wiem skąd nawet się zespiła. Tutaj niedaleko jest domek wiedźmy. Nawet mogę wam zaraz pokazać. Tylko najpierw zrobimy te szyby, a potem kończymy już odcinek. Ja wam pokażę domek wiedźmy. A tutaj wiem, że gdzieś niedaleko chyba jest domek wiedźmy.
I jest naprawdę fajny. Polecam, lecam, lecam, polecam. Polecam wam, widzowie, domek wiedźmy, ale tam nic nie ma praktycznie. Napiszcie mi w komentarzu, czy kiedyś spotkaliście świątynię w dżungli, bo jeszcze nigdy. Na pewno spotkaliście, jak oczywiście macie Minecrafta. Ja ciągle gadam o tych komentarzach w każdym odcinku. Nie musicie oczywiście tego pisać przecież, ja wam tego nie rozkazuję, ale bym chciał, abym był szczęśliwy i latał w powietrzu. <laughs> Latał w powietrzu. A jakbym latał w powietrzu, to nie wiem. O, kończy mi się mikstura Noktowizji. Okej, już rzuciliśmy. Miksturkę Noktowizji. Okej, miksturka Noktowizji. Nie wiem, czy wam pokażę ten domek wiedźmy, bo nie wiem, czy zdążę z czasem. Z czasem asem. W następnym odcinku już będzie pewnie lepiej, bo pewnie wolicie Bedwarsy niż taką normalną rozgrywkę. No bo Bedwarsy są takie nudne trochę. Nie no, co? Jakie Bedwarsy? Mi chodziło o to, że to jest nudne, a nie Bedwars. Bedwarsy są fajne przecież, widzowie, nie słuchajcie mnie, bo się pomyliłem, pomyliła. Okej, tam jest gdzieś domek wiedźmy, więc my tam idziemy, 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 idziemy. Okej, gdzieś zaraz będzie chyba domek wiedźmy. Jezu, jakie wielkie szlamy tu są, okej. Wiem, że chyba tu gdzieś jest ten domek wiedźmy, czy nie? Ja nie wiem, gdzie jest ten domek wiedźmy. Tak gdzieś będą chyba Jankowice. Bo tam będzie mieszkał sobie Jan. Wiadomo czy, Jan wiadomo czy. Może w końcu będzie gdzieś domek wiedźmy. Okej, tu jest ta wioska villagerów, więc się nie zgubię. Bo ja wiem, w którą stronę iść od tej wioski villagerów. Tam jest ten domek wiedźmy. O, to zaraz sobie tam wejdziemy. I potem pójdziemy do miasta i kończymy odcinek, bo coś mi przyszła jakaś informacja z Facebooka. Wiem, że pewnie tego nie widzicie ani nie słyszycie. O, nie ma wiedźmy. Chyba sobie uciekła. Tam nabroić sobie coś, okej. Ja to już idę do miasta. Tak na szybciora, byśmy byli szybciej. No a ja będę się z wami żegnał, widzowie. No to ja będę się z wami żegnał, widzowie. 3 łapki w górę, następny odcinek. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!